W kolejnym filmie z Brawl Stars. Tak, była przerwa, ale od 17 15 nagrywam filmy i właśnie 15, ale najwięcej to będzie. No i nie nagrało się, bo nagrywałem i się okazało, że głos mi nie nagrało. Więc otworzyłem Big Boxa starego, którego no powinniśmy otworzyć, ale ten odcinek nie wyszedł i właśnie graliśmy sobie w ten tryb. No. No tylko wyszło. No mogę tyle właśnie ulepszyć. Ej, mam tyle golda, więc trochę mało mam golda, ale nie więcej mam go. Więc sobie ulepszę. Jakoś ktoś ulepszył. A go ktoś gadżet kupił. Choć może mogę tylko zejść. I ale trochę. Ale ile megaboxów? Co jest? Wiecie, to się było opłacało bardziej niż oferta specjalna. Ale oferta na... Aha, taki złoty tygodń. No i mógłbym... A, to jest salik. Ja mogę tutaj na mojego najwięcej punkty kupić. Oczywiście kupię. No, tak. Dwa klubu. No, być na klubu. Jestem w klubie bardzo dobry. No, bo tylko Polskę w tym klubie. I jest okropny. Zachowanie w nim, bo nas na tym nadpisali, hej. Bo to jest jakiś klub start. No więc to miesiąc temu grało, nieważne. Możemy zaporić jedną rundę. Albo dwie, o dwie się chyba uda, chyba. To ledwo macie się dźwięki. Jak nie ma dźwięku, to trochę przypał. Oby był dźwięk. Tylko to nie wiem. Tutaj jest tyk? Nie. A to chyba. Zeciła mi to boty. Nie, ten muszę ból z botem, bo Edgar to jest... To będzie, wiedziałem, co to będzie, wiedziałem. Kurde! Dobra, regenerujmy. No i Edgar wziął. Ja wezmę, próbuję wziąć. Dobra, zabiłem go! O nie! O nie, jesteśmy zgubieni! Super. Po prostu super, ja zginęłem. Po prostu super, ja zginęłem. Nie no. Przegraliśmy, to najgorzej. Ja to przegraliśmy. Ale kto tu bubulem wyjechał, bo ten bo mój. No i tak przegrałem. No to auć. No gdzieś jest. Gdzie ono to jest? No dawajcie, no leci. No co za buty, oni kurde. No to nie, no to tyle. Przegraliśmy to i tyle w temacie. Najgorzej, kurde. Ach, no chyba kończymy odcinek.